Dobry wieczór, witamy Państwa na konferencji po meczu Wisły Kraków z Miedzią Legnica. Jest z nami pan Ireneusz Mamrot, trener gości. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Poprosimy o komentarz do meczu.
Muszę powiedzieć, że nie chcę powiedzieć, że przed meczem byśmy remis wzięli w ciemno, bo graliśmy o trzy punkty, ale z mojej perspektywy wyjeżdżamy stąd z takim niedosytem. Szanujemy ten punkt, bo to graliśmy z bardzo dobrym zespołem, natomiast wydaje mi się, że z perspektywy sytuacji mieliśmy ich więcej, bardziej klarowne. Pierwsze dwadzieścia minut zdecydowanie dla Wisły, aczkolwiek tam nie było sytuacji jakiejś stuprocentowej, natomiast później mieliśmy dwie sytuacje błędy. Ta jedna była naprawdę bardzo dobra, bo to gdzieś tam do przerwy miałem okazję zobaczyć. Później bramka w drugiej połowie na jeden zero i myślę, że kluczowy moment tego spotkania dla nas to sytuacja na, na dwa zero, której nie wykorzystaliśmy, a, a za chwilę, za krótko piłkę wybiliśmy i Wisła generalnie w drugiej połowie w końcówce tą stroną sobie gdzieś tam otwierała te, te przestrzenie i, i atakowała, ale mimo wszystko trzeba też docenić fantastyczne uderzenie Rodado, bo, bo to nie była aż taka stuprocentowa sytuacja, była dobra, ale, ale uderzył fantastycznie, więc, więc na pewno wyjeżdżamy takim, mówię, trochę poczuciem niedosytu, szanując tutaj ten punkt, bo wiemy, gdzie graliśmy. Na koniec powiem, że mając trzydzieści osiem punktów czujemy niedosyt, to, to chyba dobrze o nas świadczy, bo, bo tych punktów mamy dużo i, i myślę, że, że ta wiosna się zapowiada w pierwszej lidze bardzo ciekawie dla, dla wszystkich. Dziękuję.
Dziękuję, czekamy na pytania. Michał Białoński.
Witam, panie trenerze, gratuluję tego punktu. Mam pytanie, czy pan nie żałuje, że Wiktor Martinez wszedł trochę późno, bo wydaje mi się, że on rozruszał wam trochę ten środek drugiej linii.
Tak, tylko też, wie pan, my też musimy patrzeć na, na inne aspekty i też, też yy, dla nas ważne było to, że, że, żeby gdzieś tam się potrzebowaliśmy wysokiego zawodnika. Jeśli chodzi o stałe fragmenty Wisły, uważam, że, że, że Wisła jest groźna w tym aspekcie i dlatego gdzieś tam, no i w drugiej połowie było tak, że jak zszedł Kamil Dygas, no to gdzieś tam dwa razy się zgotowała piłka, także są jakieś założenia i nie chciałem, żeby opierać naszej gry na stałych fragmentach, bo to nie o to chodzi, ale, ale na pewno, na pewno tak. Taki był też jakby plan. Przede wszystkim cieszę się, że on dał dobrą zmianę, bo to jest dla nas, dla nas, dla nas kluczowe. Grał pół godziny i no zgadza się, dał dobrą zmianę, więc to zawsze gdzieś tam zawodnik się rzuca w oczy, kiedy, kiedy, kiedy dał nam dużo w utrzymaniu piłki, czy, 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 czy gdzieś tam zmienił stronę. Trzeba się z tego cieszyć, ale tak jak mówię, tam były różne powody tej decyzji.
Mariusz Rajek.
Panie trenerze, <clears throat> kończymy granie w tym roku, więc chciałem zapytać o takie podsumowanie nie tylko tego meczu, ale całej rundy. Jak pan ocenia te trzydzieści osiem punktów, jaką ocenę wystawił pan drużynie i czy w Legnicy, mówiąc kolokwialnie, jest duże czy bardzo duże parcie na Ekstraklasę już w tym sezonie?
Odpowiem od końca. W Legnicy jest duża chęć.
No myślę, myślę, że tutaj nie chcę wybijać szpilki, ale tu jest większe parcie, więc, więc bardzo chcemy. Taki mamy cel oczywiście. Natomiast podsumowując rundę, wie pan, do pewnego momentu nie mieliśmy w ogóle kryzysu jako zespół. Okej, pojedyncze mecze były słabsze, ale gdzieś tam w końcówce nas to złapało. Przede wszystkim ja, ja wiem, że każdy trener powie, że tu mogliśmy wygrać, tam, ale są mecze, kiedy, kiedy wygrywasz, a nie musisz wygrać. Natomiast mam taki niedosyt, bo przede wszystkim dwa mecze najbardziej tutaj mi się rzucają w oczy, to przede wszystkim ten z Niecieczą. Tam mieliśmy w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie piłkę na dwa zero, grając w dziesięciu i myślę, że dzisiaj bym siedział wtedy w bardzo dobrym nastroju, a tak on jest tylko dobry, więc, więc, więc niech to będzie podsumowaniem. Myślę, że jakby pan zwrócił uwagę na tabelę sprzed roku, to te trzydzieści osiem punktów dałoby nam pozycję takiego lidera i to zdecydowanego. Natomiast teraz daje to zaledwie trzecie miejsce, więc to pokazuje, ile trzeba dzisiaj w tym roku, czy w tym sezonie, przepraszam, zdobyć punktów, żeby awansować.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To jeszcze nawiązując do dzisiejszego meczu, chcę zapytać o tę straconą bramkę wyrównującą bardzo szybko. Nie pierwszy raz wam się to zdarzyło w tej rundzie. To coś, co się układa w pewną całość? Pan to odnotowuje?
Tak, przepraszam, że słowo wchodzę. Wie pan, dużo rozmawiamy z zespołem na jeden temat. No, nie może zawodnik w cudzysłowie wstydzić się wybić piłki. I my taki bramek, przypominam sobie mecz z Arką Gdynia, mieliśmy jeden zero, za dwie minuty jeszcze, jeszcze bardziej bramka, bo w polu karnym straciliśmy piłkę mając ją na nodze. I takich bramek po prostu dużo tracimy i dużo o tym rozmawiamy i tak mówiąc już tak bezpośrednio, chcemy grać o jakieś cele, nie mamy prawa. Dobry zespół wyciąga wnioski ze swoich błędów, a my tutaj w tym aspekcie jakby, chyba najgorsze jest to w tym wszystkim, może nie najgorsze, ale to nie robi jeden zawodnik, wtedy jest mi łatwiej podjąć decyzję, tak? A to, to, to co mecz komuś innemu się zdarza, więc, więc rozmawialiśmy o tym, też chłopak załamany po, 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 tej, po, tej, po, tej, po tej sytuacji, a zagrał bardzo dobry mecz, bo uważam, że Kaczmarski się zagrał bardzo dobre spotkanie, gdzie mu się przytrafił ten błąd, szkoda, bo to mówię, to było dwie minuty, trzy, nie pamiętam już dokładnie i tu, tu, tu ma pan w pełni, w pełni, w pełni, w pełni rację, mogę panu, nie chcę powiedzieć, że obiecać, ale zrobię wszystko, żeby już takie bramki nie padały, bo, bo tak naprawdę jesteśmy zespołem dobrze zorganizowanym i też przywiązuję wagę do tego, żeby tych bramek było jak najmniej straconych, a gdzieś poprzez takie bramki, no powiedzmy, mamy dzisiaj trzecią defensywę w lidze, a, a zależy mi na to, żebyśmy mieli pierwszą.
Nie widzę więcej pytań. Dziękujemy serdecznie, panie trenerze.
Dziękuję. Na koniec chciałem bardzo życzyć tu wszystkim Państwu i Państwu, Państwu, rodzinom najbliższym zdrowych, spokojnych, wesołych świąt. Oczywiście nie przesadźcie w Sylwestra, dbajcie o swoje zdrowie. Dziękuję.